Siema, witam was wszystkich, z tej strony Tobiasz. E, dzisiaj jest odcinek wyjątkowy, ponieważ jest tutaj Julka.
Witajcie.
<laughs> E, ogólnie odcinek będzie polegał na tym, że Julka, jako już doświadczona arty, e, artystka i rysownik, e, będzie oceniała moje...
Nie, może nie przesadzajmy.
Dobra. Będzie oceniała moje zjebane rysunki. E, to jest dla niej prezent świąteczny, bo jej to obiecałem.
Tak.
A, e, jeżeli chcecie zobaczyć, jak wyglądają prace Julki, no to wbijcie na jej YouTube'a i na jej Instagrama.
Y.
Będą podane w opisie przez nią.
Tak.
E, e, I co jeszcze? Dawno mnie nie było na YouTubie w sumie. A, i ten odcinek może być mieć gorszą jakość, bo to nagrywam tabletem, który ma sześć lat. E, bo mój telefon się zbił, kiedy biegłem z psem na spacerze.
No, tak było.
E, więc... E, a, i ona głównie tutaj będzie coś mówiła. E, ja będę tak siedział z tyłu, udawał, że jestem ważny i ty oceniasz. To jeszcze pokażę, to jest mój zeszyt z rysunkami, mm, w którym rysuję, który Julka nieraz widziała, już raz oglądamy pracę, ale dzisiaj na odcinku zobaczymy, jakie się spodobają.
Już nieraz go widziałam. E, Okej, okay, zaczynamy. Pierwszy rysunek to jest taka róża.
Ogólnie może...
O, taka róża. I e, nie wiem, co powiedzieć. Bardzo ładna. E, hmm. To jaka była technika wykonania, to widzę, że kredki i e, marker. No i bardzo ładnie. Tutaj taki ludzik, o tutaj taki, taki, o Boże, padło coś.
Czekaj, żeby to... No i to, to, to jeszcze później ocenisz.
Okej. To jest taki ludzik. Um, tutaj taki ślimak. Tutaj coś takiego, wzorek, co często.
To jest wzorek jakiś taki, co ja sobie robiłem z nudów.
Też są jakieś wzorki. To jest słynna liczba sześćdziesiąt dziewięć, dziewięćdziesiąt sześć i sześć sześć sześć. Um, co to jest?
To to?
Tak.
Mucha.
A, no. Mucha. Mhm. Tutaj są jeszcze takie y, inne y, tutaj y, rzeczy.
Dobrze mi idzie?
Mhm, tylko może nie wiem, nie omawiaj wszystkich, tylko tak ogólnie powiedz. Yy, I o jednym takim, co chcesz powiedzieć.
Tutaj jakaś swastyka. To nawet nie wnikam, o co to jest. E, to jest nazwa kanału.
Mhm.
E, e,
Mojego.
Prestiż. Czekaj, co to jest, bo ja się nie znam.
To są loga klubów.
A, dobra, a to?
To... No to też, to są trzy loga klubów, o to i to.
A to jest wilk, tak?
To...
Wilk.
Tak, Wilczuś.
Wilk. To jest chyba banan. O tu.
No.
E, może lepiej będę tak pokazywać. E, fidget spinner.
No, krzywy fidget spinner.
A czym to było robione?
Pokaż fidget spinnera. Mm, nie pamiętam już. Chyba markę, chyba, chyba flamastrem.
Dobra. Hmm, ale ładny bałwan. Taki fajny. E, co my tu jeszcze mamy? Co to jest? A.
A, bo to jest ogólnie...
Oto A.
To ogólnie ma, to jest ogólnie symbol anarchii. I to narysowałem, jak oglądałem u Hatiego filmik z tatuażami na głowie, jak sobie robił. A druga rzecz to była taka, że ogólnie to jest logo e, e, kanału Sariusa pod nazwą Anti-Hype.
No.
Tutaj masz płytę Sariusa ogólnie moje.
Okej.
I tutaj masz właśnie to A takie. Może nie wyszło takie jak chciałem to A tutaj. To jest tutaj A tutaj, ale wydaje mi się, że może być, nie?
Hmm. Okej. E, tutaj są e, stworzenia.
E, to jest, nie wiem co. To są jakieś, nie wiem, jakaś wielor, jakaś ryba i tak.
E, ptaszek. Ptaszek. Kwiatek.
Kiotek.
Kwiateczek. Taki kwiatek.
No, kiotek. Dobra.
I tutaj kolejna rzecz, o której nie wiem.
Co? Nie wiem. A, czekaj. Bo się patrzyłem na coś i mam tutaj taką książkę.
No.
To się nazywa Tajemnicze Miasto, w ogóle dostałem od taty kiedyś, to jest właśnie taki symbol.
A, dobra.
To pokażę może ten symbol, o, z tej książki, żeby to było.
O. Każda z tych stron ma swój urok. Hmm. E, ja tu już widzę na pierwszym planie pszczołę, z kici, e, pszczołę kwiatek z kici rożek. <laughs> Tak. I miecz. Mhm. E, mamy tu jeszcze kwiatka, takiego, nie wiem, to jest kwiat?
Mhm.
No.
No, powiedzmy, że kwiat.
Tu jest y, taki żuk chyba.
To jest ogólnie jakiś owad, nie wiem co to.
Owad.
Jakoś się rysowałem.
Mm. Lowę. Y, y, ryba.
Eee, napisów nie omawiasz, dobra? To bez sensu.
Dobra.
Tylko rysunki.
Dobra, nie omawiam. No mówię. Dobra. Tu jest kucyk, którego wcześniej nie zauważyłam.
No.
E, o, wiewiórka, jej. Y, to jest chyba ten, jak to?
To jest...
Ten z wodogrzmotów, tak.
To jest Billy z Wodogrzmotów Małych. To latający Illuminati. Illuminati Man.
E, to też mogę? Czy nie?
Nie, to napis jest to bez sensu w sumie.
To nie wiem, co to jest, chyba choinka.
Pokaż. No, a jakaś choinka.
Mhm. Tu takie y, ślaczki.
Siatki.
Tak w przedszkolu.
Tak, w przedszkolu.
Mm, takie patrzące oko. I tutaj jeszcze takie coś.
Nie, narysowałem to jest dupy.
Dobra. Tu są jakieś y, kolejne zawijaski i y, coś, nie wiem, co to jest w ogóle.
Bo ogólnie wtedy leciał chyba Percy Jackson, z czego co pamiętam.
Mhm.
Albo, albo nie, czekaj. Po prostu chyba jakoś tak widziałem kiedyś gdzieś symbol tych dwóch węży uplatających się ze sobą i chciałem to narysować, tylko to tak wyszło dziwnie. Jak stoją ci.
A, dobra.
Stoją.
Ale taki fajny kwiatek tutaj. Bardzo ładny.
Właśnie, ee, właśnie nie wiem, co to jest za kwiatek. To jest...
Że, że to jest kwiatek.
Musimy...
O! Moja ulubiona postać z Kuc Bronxu, czyli Ropuch.
No, ropuch. On był najłatwiejszy w sumie do narysowania.
Tak. Tu jeszcze jakiś konik taki.
To jest jakiś konik, co nie wiem, co on zrobił, to jest, ja go narysowałem już, ale...
Tutaj jest róża.
Róża jeszcze. Mam okres na punkcie rysowania róż, to zobaczyć.
No.
No, tu jest. To jest jakaś kratka po prostu i z okiem.
Um. I liść.
Listek.
To jest nasz kotek.
A to jest nasza kicia. To jest portret mojego kota.
Tak.
I to jest tyłu pajączek, o tu. O tu.
Dlaczego?
Nie wiem, bo jakoś mi się kojarzyło, że mogę jeszcze coś tu narysować, to narysowałem pająka.
Tu coś jest napisane. Tu jest...
Ale tego nie omawiasz?
Dobra. To jest jabłko.
Z bikapem napisanym.
Um, nietoperz.
Nietoperz.
Jest to taki fajny... Y,
To miała być scena ogólnie z Króla Lwa, ale mi ta małpa nie wyszła. Jakieś dwa ptaki.
i taki... No.
Nie wiem, jaszczurka czy żaba to jest.
Jaszczurka. To jakiś pies. Fajny.
Jakiś piesek.
Taki żółty. Nie wiem, kojarzy mi się z Marta Mówi.
Taki żółty. E, znowu swastyka.
To jest swastyka?
Nie wiem, co to... Nie wiem, sobie jakoś tak to rysowałem, że nie wiem.
To jest owieczka chyba.
To jest, no, to jest owca.
Czy co to jest?
To jest klucze wiolo, wiolinowe.
K- klocz, klucze wiolinowe.
Dobra, to jest małpa. Nie wiem, co, nie wiem po co.
To jest goryl.
To jest goryl. I tarcze Kapitana Ameryki.
Tak.
E,
A tu jest wąż, kura. To jest wąż, kura, jakiś owad i coś niebieskiego.
e,
Nie wiem, czy to jest niebieskie.
no, też nie wiem. Mm.
Zapomniałem. O.
O, tutaj widać już obsesję na punkcie róż.
Róż. Ogólnie lubię rysować róże.
Tak.
To jest taki krzew róż z kolcami. H. sześć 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 i dziewięć dziewięć dziewięć.
A co to chyba oznacza?
Nie wiem, ja rysowałem, bo lubię H.
Dobra.
I tu jest język.
Tu jest język. Taki jezowy język.
Język, taki jezowy, nie?
Panie języku.
O, tu jest ćma.
Tu jest mistrz Smutas!
Jest mutas, jaszczurka i ćma.
Tak. A ta ćma fajnie ci wyszła.
Dziękuję.
I mistrz Smutas też.
Wyszedł głupi trochę, ale...
Nie no, taki realnie. Um, to jest y, sowa taka.
To jest sowa. To, to jest sowa, nie, nie, sowa, po prostu sowa. To jest kot, to jest kotek w ósemce, którego będę chyba kolorował kiedyś, jak będzie miał czas i to jest, jest...
Kotek. A to krajobraz gór. A no.
Bo wtedy to bo rysowałem to jak byliśmy chyba w górach. Tylko nie pamiętam w których.
To brałeś ten zeszyt w góry?
No, tylko nie zostaw. Dobra.
Tutaj niebieska róża. E,
No. To jest ten, znak Polski Walczącej. Czy ta kotwica, czy nie wiem, co to było.
nie, ona tak nie wygląda.
Dobra, ale podobne.
Dobra, tutaj nie wiem, co to jest.
To jest...
Ale mogę podejrzewać, co to jest.
To jest e, liść.
No ale jaki?
Jak myślisz?
No właśnie, to już to mi przychodzi na myśl. E,
Aha. Teraz kwiatek kolejny.
kwiatek. Mm, jakiś ptaszek z nienaturalnie wydłużoną nogą.
E, to to nie wiem, co to jest, po prostu zarysowałem to z dupy i nie wiem, co, co z tym zrobić.
Znaczy, takie pomarańczowe serce. No. E, co tutaj?
Tutaj.
Tu U F O.
Tutaj.
E,
U F O, jakiś jednorożec ze skrzydłami.
jedno.
E, właśnie ja jakiś dywan <laughs> narysowałem.
E, co to jest? Mm. No. E,
To zielony to też nie wiem, co to jest.
możemy podejrzewać, że to jakieś zwierzę.
Teraz że to pączek jest kwiatów.
To jest taki koń z L S D. <laughs>
No nie pytajcie.
E, to jest taki żółty pająk.
To jest żółty pająk. To to nie wiem, co tu narysowałem z dupy chyba.
E, D C.
D C. I tutaj.
To, to jest skorupa bez ślimaka z napisem R I P.
I tutaj nie wiem. Ri, taka Ri. Świętej pamięci.
A co to jakieś wspomnienie?
Nie, po prostu narysowałem, bo chciałem.
Um, to jest... Nie wiem, a chyba drzewo. Co to jest?
Tutaj to jest. A nie wiem, czekaj, to jest.
Oto.
Powiedzmy, że to jest jakaś roślina obumarła.
To y, gwiazdka taka, nie wiem, tutaj gwiazdka, że tu jest chyba pentagram, jak tu widzę chyba, nie wiem.
Mm.
<laughs> Gwiazdka. Y, tu liść, tu takie niebieskie coś.
No. Mhm.
I tu też takie niebieskie coś, nie wiem, co to jest. Wyjaśnisz mi?
To ogólnie chyba rysowałem coś co do diamentu i chciałem dorysować jakiś wzorek.
A.
To są herby klubów piłkarskich w Polsce.
O. Herby, których nie znam.
No to tutaj ci piszę, że Wisła Płock, to wiesz chyba, że Legia.
Tak.
Eee, w sumie to jest takich ciekawszych. Jeszcze to jest Jaga, Wisła Płock, Piast Gliwice, Lech Poznań, e, Śląsk, Lechia, e, Sandecja. I tu jeszcze są, mam Koronę i Wisłę, tylko Wisła była ciężka do narysowania, więc narysowałem o to. I to taką, nie wiem, pentagram w piłce.
E, jedyne co znam to Legia. No tak to nie znam.
No bo jestem fanem Legii, no to musisz znać.
Dobra.
Tu jest cierń.
Cierń. E, taki fioletowy cierń.
Taki fioletowy cierń. I tutaj kolejny cierń, taki zielony i kropla wody.
Tak.
To jest pączek jeszcze róży.
Róży?
No różowy jest róży.
O.
Tu narysowałem, narysowałem ukraińską tęczę. Nie wiem po co, ale jest, ale jest. I ptaszek.
E, tutaj jest ptaszek taki.
I ptaszek, nie wiem jaki, ale jest ptaszek.
Mi się kojarzy z tym filmikiem, co oglądaliśmy, ten ptaszek z Uraż zależnie, to nie jest to?
A. A, ten z Nuggetsa. To się nazywa Nuggets chyba.
Nuggets.
Wcześniej pani powiedziała, że to jest Nuggets.
A.
No, a dobra, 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 dalej, to nie jest czas na...
A, a nuggets to nie jest do jedzenia?
Dobra. Tutaj mamy kroplę krwi.
Tu jest. Tak, tu jest.
To jest E W, czyli moje inicjały zakrawione i E W zielone.
I tutaj też takie. Mm, tutaj, tutaj znowu to samo.
Liść.
Znowu liść tego czegoś.
E, tutaj jest ryba.
Jest jakaś zielona swastyka, tak myślę. Czy to jest fidget spinner?
To jest zielony coś.
No to jest swastyka, widać. Um,
Ryba i...
ryba i kropla.
No. Podająca na te ryby.
Tutaj jest, ech, to są hajsy. Tutaj.
Znaczki hajsu.
E, tutaj jest cierń czerwony.
Czerwony. Kolejny pączek chyba i coś jeszcze. O.
Kotek, to jest sfinks.
Który mi nie wyszedł. Zwłaszcza jego nos.
Nie no, fajnie. Taki sfinks.
Narysowałem to, bo oglądałem Kamil in Travel, film o Sfinksa.
No.
Polecam Kamila. Fajne filmiki ma.
Tutaj ma oczy, to chyba jest taki wąż, taki...
To jest wąż, to jest wąż, to jest patrzące oko, które mi chyba nawet wyszło, jak mi się wydaje.
No.
I taki tatuaż.
I tak.
Jak ludzie sobie tu wpisują imiona swoich kobiet, to, to ja wpisałem music.
Um, to jest kotek taki miał, miał.
To jest kot.
A nie hał, hał.
Eee, I tu jest jeszcze srebrny cień.
Srebrny.
Szary.
E, to później.
E, tu jest. E, tu jest.
To jest taki ptaszek.
To jest ptak z koroną.
Skoro... A to jest ten chyba z godła polski.
Możliwe. Możliwe, że rysowała.
Bo ma koronę i ma rozłożone skrzydła.
E, tu jest, nie wiem co.
To chyba ma być kropla. To jest kiwi.
To. A to jest autoportret Julki.
A to jestem ja.
Autoportret Julki, który mi cholernie nie wyszedł.
Nie no, jest okej. Okay. Nos mam duży. Um, I'm mocium pan.
No.
I jeszcze mój zegarek, który wtedy pokazywał godzinę jedenastą. Nie wiem, którego to było.
W sobotę. Albo w niedzielę. To było chyba w weekendzie robione.
No. E, to taki dinozaur.
Dinozaur.
Dinozaur. E, I takie niebieskie.
To jest nie, jakiś łuk.
Łuk.
Łuk, po prostu łuk.
Trawka zielona.
No. Tu, e, tu nic nie ma, jeszcze, jeszcze gdzieś powinny być, to musisz się cofnąć, czekaj.
E, tutaj już nic nie ma, ale z tyłu jeszcze są. O.
Tutaj. Tutaj. E, o, tu jest jeszcze ludzik. Czarny ludzik.
E, to jest taki czarny ludzik.
A pytajcie, dlaczego jest czarny, ja nie jestem rasistą. Tutaj. E,
E, rasiści właśnie nie rysują czarnych ludzi.
ale ja lubię rysować czarnych ludzi.
No właśnie, dlatego nie jesteś rasistą.
Dobra, tu, tu jest, tu jest moja pierwsza próba, to jest moja kolejna próba rysowania klucza wiolo, wiolinowego.
Myślałam najpierw, że to jest coś innego, a to jest z tyłu, tak to miało być. O. Um,
E, to jest kolejna ćma.
a. Y, ryba, nie wiem, to jest sum, czy ryba, ryba.
Kostka Rubika. To jest ryba. To jest ryba, ja się nie znam na rybach bardzo.
To jest y, róża kolejna.
Róża. Ja jedynego na krew jaki znam to złota rybka. Akwariowa to.
Wiem, że tu była jeszcze Laila. O.
O, to jest...
Jest serce z cierniami, a tutaj jest nasz pies Laila, który zaprowadzi.
A to jest nasz pisio. Piesio nasz. Tylko to jest kundelek, nie bije, bo to może być ten, że to jest big. E, ale...
To jest kundelek.
No, taki ładny. Może nie widać go, ale...
Średniej wielkości.
No. Skaczę jak pojebana i przez nią sobie zbijam telefon.
<laughs> No właśnie. To dzięki niej kręcimy teraz tabletem.
E, co to? No, to jest e, motyl. Czy tam owad jakiś.
Ważka trochę, tak wygląda.
Trochę waż, no, trochę ważka. A to jest też to, czym też to narysowałem, bo, bo tak czułem.
E,
E, tutaj, e, tutaj.
tutaj jest pusta strona.
O.
O, tu jest krajobraz teletubisiów, które mi wyszły nawet.
Teletubbisie! Króliczki są najsłodsze.
No. Mogę narys- narysuję chyba więcej tych królików, jeszcze ze dwa.
Najlepsze są te stare Teletubisie, nie te nowe, co nie?
No. O, tu jest choinka. Tylko, nie wiem, jakiś czas, nie wiem, kilka dni temu.
To kiedy to rysowałeś? Niedawno? A to dobrze, no bo to tak świąteczne.
To jest orzeł.
Orzeł taki bieg, nie wiem.
O, tak, taki orzeł, taki, no taki orzeł.
E.
Tu nic, tu jeszcze, e, tutaj, tutaj kolejny, tutaj. A tu coś jest? Nie, tu nic nie ma. Tu jest kolejny cień, tylko taki drewniany.
Mhm.
I herb Legii, który, herb Legii, który bardziej, jeszcze nie, do tyłu idziesz.
I tutaj Legia. Tył? A, dobra.
Do tyłu idziesz.
E. O.
Tutaj, tu się odbija coś. A, tutaj kropla krwi, kropla krwi.
A to jest ta kropla krwi.
A, kropla.
To są jakieś liczby, nie wiem. E.
A, nie, bo to takie punkty sobie robiłem jakiś quiz i po prostu to zamazałem w miecz i tutaj jakaś coś.
A, okej. Okay. E, taki kwiatek.
Hmm, to jeszcze napis Pegas, bo coś tam. E, tutaj z takich rzeczy, e, to są jakieś napisy, to nie patrzcie na to, tu jest jakiś ptak, nie wiem, wróbel czy gołąb.
Tak.
E, zielone, nie wiem, niebieskie, niebieskie coś.
To jest niebieski. Jak nie rozróżniasz barw.
E, tu są, a, to jest coś, co sobie tam e, pisałem kiedyś. Tu w sumie nic nie ma. O, i tu jeszcze na koniec jest taki oto krajobrazik.
Róża i takie czarne drzewko.
To takie opróchniałe drzewo. I teraz jeszcze tutaj Julka oprócz tego ma takie dwie kartki ze zwierzakami moimi. O, to jest jedyna rzecz, którą umiem rysować i pokaż to.
Zwierzęta.
I powiedz, co to są za zwierzaki.
E, tutaj jest e, królicek, taki słodki.
Królik albo zając.
Tutaj jest... Co?
Królik albo zając to jest, nie wiem. A powiedz.
To jest biedroneczka.
No.
Widać, że azjatycka, bo ma więcej niż siedem kropek. Czy ma siedem? Nie. To jest azjatycka biedronka, których się boję. E, to jest kotek. Taki czarno-biały. E, taki e, pajączek. E, kolejna ćma lub motyl. E, a tutaj jest chyba mrówka. Nie. Co to jest? To jest... Y, co to jest? To jest patyczak.
To to?
Tak.
Tak.
Patyczak. E, tutaj mam e, kiwi kolejne. E, taką mrówkę.
Mhm.
Piesek. Taki ptaszek. E, ślimak. Y, co tu jest? E, krok, nie. To jest chyba... Nie wiem, co to jest.
Które to? To jest jaszczurka.
Tak. Jaszczurka. E, ryba. I taki nietoperek. E, Tutaj jest y, ptaszek. O, taki ptaszek, o, taki. Mm, to jest y, kameleon chyba.
To to nie. Tak, kameleon.
To jest ptak taki.
To jest papuga, to jest, e, to jest koliber i to jest sarna.
Sarna?
A to, no, miała być sarna.
Dobra. I tutaj jest na koniec y, takie
A tutaj na koniec są te żaba, wąż, e, kolejny ptak, e, tygrys i to, i to nie uwierzycie, ale to miała być małpa.
małpa.
No nie wyszła mi małpa.
Okej.
Dobra, e, dobra, to, to tyle, jeżeli chodzi o moje rysunki. Teraz e, werdykt.
Okay.
E, tak podsumowując, co byś o nich powiedziała.
E, te rysunki są poruszające i piękne.
No.
I daję ocenę dziesięć na dziesięć.
Ale ty to robisz, bo jestem twoim bratem, czy dlatego, że rzeczywiście umiem rysować?
Co?
To robisz, bo jestem twoim bratem, czy rzeczywiście umiem rysować?
E, nie wiem.
Dobra. E, no to macie werdykt jej. E, e, oczywiście, oczywiście ja sam nie jestem profesjonalnym rysownikiem e, i tego w życiu nie będę robił profesjonalnie, tak jak ona.
Oczywiście są drobne błędy, więc mogę odjąć. Ja tego nie robię profesjonalnie.
E, no i dobra. E, dobra, jeżeli chcecie, jeżeli się zgadzacie z opinią Julki, to zostawcie łapę w górę. Jeżeli się nie zgadzacie, to zostawcie łapkę w dół. E, jeżeli jesteście debilami, to nie oglądajcie mojego kanału. E, I co?
Tak.
I jeszcze raz e, zapraszam na Instagramy Julki, na jej kanał na YouTube, który będą podane w opisie. I to na tyle. Dzięki i cześć.